Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam do filmiku, w którym będziemy wymieniać przegub zewnętrzny, yy, lewy w tym przypadku, w takim samochodzie jak Volkswagen Lupo. Dostał on się w moje ręce, trochę w nim trzeba porobić, więc przy okazji nagram i Wam pokażę, co ja będę z nim robić i mam nadzieję, że Wam to się przyda. Dobra, wszystkich widzów zapraszam tradycyjnie do subskrypcji. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Lecimy z tematem. No dobra, tradycyjnie zaczynamy od tego, że odkręcamy śrubę od tej strony, od naszego przegubu. Mamy tutaj wielokątną, pewnie dwadzieścia siedem. Także zabieramy się. Zaciągamy ręcznym, wrzucamy bieg, podkładamy coś pod koło, bierzemy klucz, jak najdłuższy i próbujemy odkręcić. Zobaczymy tym razem, jak mocno zostało dokręcone.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
Koło mamy zdjęte, tak to wygląda. Tarczki nowe, posmarowane miedzianką. Zaciski nowe. Tutaj jest wszystko pięknie, ładnie. Problem jest tam nasz dalej. Jak sami możecie zobaczyć, na łączniku już mamy trochę smaru z przegubu pomieszanego z piachem. Nie wiem, czy będzie stąd widać. Tutaj mamy go porwanego tam, bliżej tamtej klamry. A więc będziemy go wyciągać, wymieniać. Żeby go wyjąć, musimy odkręcić sobie tu od dołu na trzynaście. Stworzenie od wahacza odkręcamy, wypinamy i odsuwamy tak, że nam przegub wyszedł. Chyba raczej na tą stronę. I tutaj już będziemy już działać. Koło później skręcimy, albo po prostu odwrócimy tak, żeby można podejść było młoteczkiem, żeby go zbić. Nic skomplikowanego, działamy. No dobra. Mamy przegub wyjęty. Tutaj jest problem, nie wiem, czy będzie widać. Tu z tej strony jest pęknięte i tędy się wypada na smar i wpada do środka woda. Musimy go zdjąć, rozpiąć klamerki, zdjąć osłonkę. Bierzemy młotek, uderzamy tak, żeby go zbić i tyle. Czyścimy później i będziemy nabijać nowy, napełnić smarem i tak dalej. Ale postaram się wszystko po kolei pokazać. Tak wygląda to w środku.
Zapięcia, nie ma co z nimi się bawić. W zestawie, jeśli wymieniamy albo osłonę, albo przegub, zawsze są, także nie bawimy się, po prostu rozpinamy śrubokrętem i tyle. Tutaj przegub już zbiłem, jak to się robi. Trzymacie w taki sposób na prosto i młotkiem uderzacie tutaj w tą stronę, żeby nam zszedł. Tak to wygląda w środku. Smar jest wodnisty, woda się dostawała, także dlatego ja postanowiłem wymienić cały przegub. Różnica cenowo samej osłony i przegubu, nie wiem, pięćdziesiąt złotych. Lepiej wymienić i mieć święty spokój. Ta osłona jest, się zrobiła plastikowa, dlatego pewnie już pękła. Dobra, ściągamy przegub. O, tutaj mamy zapinkę, która nam go trzyma i osłonkę jedną i tam jeszcze podkładka powinna być. Tu jest podkładeczka, mam nadzieję, że widać. Także podkładeczkę pierwsza, później plastikowa taka osłonka. Widzicie, jak jest wygięta, także tak samo montujemy. Nowe w zestawie są. Tą spinkę możemy wymienić, jeśli nam nie trzymała, ale jak trzyma, to niekoniecznie. To i to mamy ściągnięte, ta też jest wygięta i zakładamy ją w ten sposób. O, wygięciem jakby w tą stronę. Osłonę ściągamy. I tu jest nasz problem. W tym miejscu jest przedarta. O. Dobra. Myjemy, czyścimy, składamy z powrotem. Nowy przegub mamy już na miejscu, zapięty, tutaj sadzony. Nakrętkę już nakręciłem. Tak to wygląda. Generalnie się składa w odwrotnej kolejności, także nic skomplikowanego, nic na siłę, wszystko młotkiem, tradycyjnie. Jedyne co bardzo ważne jeszcze przed montażem, pokażę na starym przegubie. Przed montażem w nowy przegub, tutaj w środkową część wkładamy, obcinając rożek, pastę, która jest dedykowana tutaj. Wkładamy i wyciskamy wszystko tam do środka. Normalnie prosto w tą dziurę w środek. Pozostaje nam złapać jeszcze sworzeń wahacza. Tutaj jest on wkładany tak jakby wahacz między dwoma warstwami. No i skręcamy wszystko. Zakładamy koło i dokręcamy śrubę. Już mamy praktycznie wszystko złożone, tu załapane. Teraz tak co do momentów. Dolne mocowanie sworznia wahacza do wahacza trzydzieści pięć niutonometrów. Zakładamy koła, koło sto dziesięć niutonometrów, nakrętka, bo jest trochę bardziej skomplikowane niż zawsze. dwieście niutonometrów, Popuszczamy na trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli obrót pięćdziesiąt dokręcamy i później czterdzieści pięć stopni. I tak ma być dokręcony. I później Wam ona tak łatwo się odkręci, tak jak dzisiaj mi. Tak mówi instrukcja. Dobrze, moi drodzy, przegub w Lupaczu mamy wymieniony. Ja Wam dziękuję. Dajemy znać w komentarzu, co sądzimy, czy komuś się przydało. Ja Wam jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.